May I have your attention, please, bitches?
Miłość, śmierć i roboty. Kupa świetnych filmów animowanych na Netflixie, ale nie filmów animowanych dla dzieci, tylko jest to rzeczywiście antologia animacji.
Czyli niby serial, tak jest to podpisywane. Stoją za tym dwaj panowie bardzo znani i bardzo zacni, David Fincher i Tim Miller. Jeżeli ktoś nie kojarzy pierwszego, to nie wierzę.
No.
<laughs> Raczej, czyli 7 i tak dalej.
Ale wiesz co, i z drugiej strony House of Cards, tak samo, prawda?
Wiadomo. No i House of Cards na przykład. A jeśli chodzi o tego drugiego, no to przede wszystkim Deadpool.
Z serialem to ma niewiele wspólnego. To jest kilkanaście animacji dłuższych, krótszych, tam są nawet i kilkuminutowe do kilkunastominutowych, bardzo różnych.
Bardzo różnych. To jest rzeczywiście, oni sami,
Każda z tych animacji to jest zamknięta całość.
to prawda, oni sami, czyli twórcy, nazywają to, czy nazywali to jeszcze przed powstaniem chyba, że to zapowiadali, że to będzie taka orgia gatunków, prawda? No i mamy coś tutaj chyba na rzeczy, bo rzeczywiście tutaj jest wszystko, wydawałoby się.
Tak, od ręcznego rysowania do tych już najnowszych technik, jeśli o to chodzi, od horroru wojennego poprzez cyberpunk, skończywszy na prawie że mandze.
No, to znaczy tak, bo to mamy, jeśli chodzi o techniki, też różnorodnie jest. No tak, komedię, tutaj wszystko jest. Groza, komedia, wszystko, absolutnie wszystko, rzeczywiście wszystko przemieszane, przemiksowane, bardzo inteligentnie, bardzo umiejętnie, chociaż tak na marginesie, skoro już o tym mówimy, to ja tak sobie pomyślałem, że gdyby to tak może pomyśleć nad tym jeszcze bardziej uważniej i wnikliwiej, to można by było zrobić, tak podpowiadam twórcom, że można by było zrobić coś trochę jak z Black Mirror, prawda?
Science fiction.
Że tam pewne rzeczy się jakoś uzupełniały, że były nawiązania, że były jakieś linki, mianowniki wspólne i tak dalej. Takie różne zabawy, prawda, tak jak jakieś, nie wiem, nawiązania jednego, delikatne nawet, prawda, jakieś nawiązania między filmikami, to tutaj tego nie ma. No, trochę mnie to rozczarowuje, bo myślałem, że coś w tę stronę twórcy pójdą.
Ale na pewno Cię nie rozczarowują same filmiki, bo rzeczywiście
To znaczy nie wszystkie, oczywiście one są różne, no, 18 filmików, to nie może być 18 świetnych filmików. One są różne, oczywiście bywają średniutkie, ale jest kilka naprawdę rewelacyjnych. Są też takie, które mają duży potencjał, taki, który aż by się chciało, żeby z kolei z nich powstał jakiś film. No, dobra.
to od razu pierwszy z brzegu, czyli pierwszy z tych filmów o walkach potworów, tak? Z jednej strony niby, ale z drugiej strony mocne feministyczne kino, tak?
Tak, no właśnie, tak. To jest też tak, ma spory potencjał według mnie właśnie na rozwinięcie, na to, żeby to rzeczywiście zrobić z tego coś większego. No, feministyczny taki podziemny krąg trochę, prawda? Takie skojarzenia są, nawet kolorystyczne nieco. I tutaj no, to robi wrażenie. Oczywiście tam jest Za szczeliną orła na przykład też o kosmonautach, którzy no, trafiają Gdzieś zagubieni zupełnie tak, na koniec kosmosu i już właściwie gdzieś mają w plecy 150 lat świetlnych, prawda?
Na koniec kosmosu.
Więc no, to też jest rzecz, która no, gdzieś może nie jest jakoś nadzwyczajnie oryginalna, bo się może kojarzyć z różnymi.
No ale tak, no chociażby to Pasażerowie był taki film science fiction, jakiś klimat tego, że
Mhm. No tak, to wszystko przypomina. Natomiast no, jest to tak, no jest to dość oryginalna, znaczy jest to dość intrygująca opowieść, która no, ma na pewno też potencjał na jakieś rozwinięcie, więc może kiedyś się do tego doczekamy.
samotności w kosmosie to już był.
Ale...
No był chociażby też taki film Grawitacja i tutaj mamy Pomocną dłoń.
Mhm.
To też jest dosyć podobne do siebie, aczkolwiek wersja bardziej hardkorowa jest ta Pomocnej dłoni.
Mhm. No tak, no jest jeszcze, wspomniałeś na początku, że mamy tutaj do czynienia z horrorem wojennym, no jest na koniec Tajna wojna, rzecz, no kino historyczne jak najbardziej, a jednocześnie trochę futurystyczne, jednocześnie demoniczne i rzeczywiście horror, ale też się rozwija, ale no tak, tutaj akurat w tym filmiku finałowym, rzeczywiście horrorze wojennym, tak możemy to nazwać, który też ma potencjał według mnie, to też się nadaje na rozwinięcie i też mógłby z tego powstać, mógłby coś z tego większego powstać.
A takie, powiem Ci, że akurat mi się trochę kojarzyło z Hellboyem.
No, na przykład humoru specjalnie nie ma,
Ale są takie z humorem i to niezłe, to do pośmiania, prawda?
ale są z humorem. Rzeczywiście, tam jest rzeczywiście bardzo często są puenty, są twisty, nie wiem, tam jest o trzech robotach, to jest takie dosyć wdzięczne, urocze, może, ale takie...
Kotki trzeba głaskać, bo eksplodują, to na pewno.
Tak. To niby jest takie głupiutkie pozornie, ale to jest taka zaduma trochę w tym wszystkim, tym całym śmiechu jest jakiś taki rodzaj delikatnej też refleksji w ogóle nad nami dzisiaj, prawda?
No wiesz, to jest...
Nad taką...
No bo to jest już postapokaliptyczny świat, kiedy nas już nie ma.
No właśnie, tak.
To akurat mi się trochę kojarzyło z Wall-im.
Mhm.
Ja nie wiem, cały czas miałem odniesienia jakieś.
Mhm. <laughs> No właśnie, ale to są i takich momentów, no wydawałoby się śmiesznych, które no jednak jednocześnie są jakąś refleksją.
Czy na przykład alternatywne wersje historii w aplikacji, tak?
Właśnie, no to jest, właśnie, bo są takie filmiki, które no nie są wciągające bardzo, prawda? Fabularnie one są, no takie bym powiedział, że no oglądamy, bo one są w punkcie wyjścia są fajne, dowcipne, inteligentne, ale później jakoś nas trochę nużą, bo to nie jest nawet na te kilka minut, to nie jest coś, co wciąga, prawda? No właśnie te historie alternatywne, no odjechane, bardzo odjechane.
To jest taki szybki, to jest taki dobry żart po prostu.
Tak, epoka lodowcowa też oczywiście z lodówką, czyli cywilizacja, historia cywilizacji i tak dalej, przyszłość być może cywilizacji też w pewnej mierze, to wszystko w pigułce, w lodówce, prawda? Pomysł super, tylko czy to nas rzeczywiście wciąga i czy oglądamy to z wypiekami na twarzy? No raczej nie. Więc to są takie no, dosyć nudnawe, prawda, fabularnie, ale jednocześnie świetne w takim punkcie wyjścia.
No ale te refleksyjne to chociażby te, które są w stylu mangi, prawda? Tam mamy też te odcinki.
Mhm. No i mamy nasz tutaj polski akcent, o którym nie możemy nie powiedzieć, czyli Rybia Noc.
No właśnie.
I tutaj oczywiście Platyś i Masz za tym stoi. Damian Nenow jest współtwórcą, właściwie reżyserem tego tutaj, tej części serialu.
A to nazwisko Nie bez kozery też pada, dlatego że jeszcze dzień to też film, za którym stał.
Mhm. Jeszcze Dzień Życia. Podobne gdzieś tam estetycznie, wizualnie podobnie.
Tak, ta sama, trudno powiedzieć kreska, ale ten sam sposób animacji.
Tak. Mhm. No więc właśnie tutaj te skojarzenia są oczywiście, ja myślę, że wizualnie, no poza dyskusją znakomita rzecz.
Fabularnie, no może nie rozbudowane i może nie aż tak wciągające, bez twistów, bez jakiegoś drugiego, trzeciego, czwartego dna, chociaż też refleksja ciekawa to jest.
Ja bym powiedział tak, wiesz co, może niekoniecznie. Właściwie w każdym z tych filmików jest jakiś twist, natomiast jakby po pierwszym, po drugim, po trzecim możemy się przyzwyczaić, w którą stronę każda z tych historii pójdzie, bo to są dosyć proste historie, ale każda z nich moim zdaniem to jest bardzo fajna uczta.
No, jakiś jest, ale minimalny. Mhm. Mhm.
To aż się czeka na następną, tak.
Nie no, wizualnie oczywiście na pewno tak, fabularnie różnie, natomiast no jest kilka perełek, które tutaj chyba trochę już zdążyliśmy zasygnalizować i o niektórych powiedzieć. Całość, no myślę, ciekawa, przede wszystkim zabawa, ale jednocześnie też chwilami bardzo inteligentna, refleksyjna, brawurowa.
Miłość, śmierć i roboty do obejrzenia na Netflixie. My oczywiście polecamy.
Polecamy oczywiście.
Polecamy. A jeżeli wy to już obejrzycie i macie swoich faworytów z tych kilkunastu odcinków, to zapraszamy do komentowania.
No właśnie. Koniecznie piszcie.
Tak, powiedzcie, które to Wam się najbardziej podobały i dlaczego. Do następnego razu, do zobaczenia.
Do zobaczenia.